Nazywam się Marta Sziłajtis-Obiegło, mam 22 lata, właśnie przepłynęłam pierwszy odcinek mojego samotnego rejsu dookoła świata. Żeglarstwem zajmuję się od jakichś 10 lat. Pasją tą zaraził mnie mój tata. Zaczynałam od rejsów w jachtklubie Stal po Bałtyku, na naszych ślicznych drewnianych żaglowcach i jachtach. A później starałam się zrobić jakieś kolejne stopnie. W tej chwili jestem kapitanem jachtowym i przez ostatnie parę lat zajmowałam się szkoleniem ludzi, edukowaniem żeglarzy, zarażaniem ich pasją, by powiększyć nasze grono dziewcząt żeglujących najchętniej. Głównie pływałam po Bałtyku, Morzu Północnym, Wybrzeżu Atlantyku i Morzu Śródziemnym, zarówno liguryjskim, jak w Wybrzeżu Dalmatyńskim. Tam najczęściej spędzam czas. Zaczynam właśnie rejs dookoła świata. Rejs ma przebiegać trasą pasatową. Rozpoczął się w Puerto La Cruz w Wenezueli, przez Kanał Panamski, Galapagos, Polinezję Francuską, Papuę Nową Gwineę, Australię, następnie Wyspy Pacyfiku, Południową Afrykę, Przylądek Dobrej Nadziei, przez Atlantyk do Brazylii i koniec jest w tym samym porcie, gdzie zaczęłam, w Wenezueli. Rejs zaplanowany jest na mniej więcej rok trwania. Sama żegluga powinna zająć jakieś 7 miesięcy, plus kilka postojów, kilkanaście zaplanowanych na trasie, które powinny zająć po kilka do kilkunastu dni w tych miejscach szczególnie wyjątkowych i bardzo popularnych dla żeglarzy. Mam czas na uzupełnienie paliwa, wody, zapasów żywności i jakiś odpoczynek plus zwiedzanie. W tej chwili jest koniec maja 2008 roku. Od jakichś 2 tygodni siedzę w Colón, czyli przy wejściu do kanału panamskiego, czekając na przejście przez kanał, żeby wreszcie znaleźć się na Pacyfiku. I jeszcze to potrwa jakieś 2 tygodnie i wtedy będę mogła ruszyć na mój kolejny etap samotnej żeglugi, tym razem na Galapagos. Po zakończeniu studiów obroniłam dyplom w kwietniu tego roku. Przyleciałam do Puerto La Cruz, do Wenezueli i tam spędziłam prawie 4 tygodnie, przygotowując jacht do samotnej żeglugi. W Wenezueli spędziliśmy wiele dni montując nowe urządzenia, specjalne przystosowania i jacht po już raz, który opłynął ziemię, teraz jest gotowy do następnego kółka, nawet przy samotnej żegludze. Pierwszy odcinek rejsu zajął mi około tygodnia. Wypłynęłam 27 kwietnia z Puerto La Cruz, płynąc wzdłuż Antyli Holenderskich i wybrzeża kolumbijskiego.
żeby znaleźć się w Panamie, gdzie teraz jesteśmy. Etap był, ciężko powiedzieć, czy krótki, czy długi. Był to mój absolutnie debiut, jeśli chodzi o samotną żeglugę, więc był to chyba jeden z najważniejszych dla mnie odcinków. Będę w stanie to stwierdzić mniej więcej za rok, jak już będę wiedziała. Nie wiedziałam, czy jestem w stanie pływać sama, czy jest to bardzo trudne, czy znając tylko opowieści i kilka książek na ten temat, ciężko stwierdzić, jak się zareaguje na samodzielność na oceanie. Myślę, że bardzo dobrze się w tym znajduję i bez problemu to przebiegało. Jeśli chodzi o samotną żeglugę, to myślałam, że jest to znacznie trudniejsze zajęcie. Przypuszczam, że jest to dostępne dla każdego, kto ma wolę w sobie pływania takiego. Etap trwał 8 dni w sumie. Nie był dla mnie męczący ani jakiś denerwujący. Wiele rzeczy się działo ze względu na zmienne warunki pogodowe. Początkowo wiatr z dziobu, 2 doby halsowania się pod wiatr o sile 6-7 w skali Beauforta. Jacht po rocznym postoju na lądzie dopiero się docierał, więc parę awarii się wydarzyło, więc chodziłam z kombinerkami i śrubokrętem cały czas pod ręką i bardzo się to przydawało. I myślę, że teraz już jesteśmy gotowi i ja, i mój statek. Jednostka, którą wyruszyłam w samotny rejs dookoła świata, nazywa się Mantra Ania i jest mantrą Marty w tej chwili. Jest to Mantra 28, czyli jacht wybudowany w stoczni pana Andrzeja Armińskiego w Szczecinie. Właśnie on zaproponował mi wzięcie udziału w rejsie dookoła świata, zarówno poprzednim, jak i tym. Jacht ma 28 stóp, czyli nieco ponad 8 metrów długości i jest w pełni wyposażoną jednostką oceaniczną. Ma duże zbiorniki z wodą i paliwem, które zapewniają jednostce dużą autonomiczność. Jest przystosowana do żeglugi na długich odcinkach bez konieczności zawijania do portu. Ma wszystko to, co powinien mieć jacht, na którym się żyje, czyli kuchnię, łazienkę, prysznic zarówno na pokładzie z słodką, słoną wodą, ciepłą, zimną, jak również wewnątrz. Pod pokładem jest też i prysznic, i łazienka, i toaleta. W sumie 4 miejsca do spania, więc jak się nudzę, to mogę zmieniać sobie miejsce zakwaterowania. Dużo schowków, szafek, 2 szafy na narzędzia, kilka bakist na zapasowe żagle, dodatkowe urządzenia.
Jest duży stół nawigacyjny, który bardzo pomaga, wyposażony w laptopa z mapami elektronicznymi oraz mapy papierowe. Chyba mam 4 GPS-y na pokładzie, tak w razie czego. Pomysłodawcą i sponsorem rejsu dookoła świata jest pan Andrzej Armiński. Miałam okazję go poznać właściwie przez telefon przed poprzednim rejsem dookoła świata. Usłyszałam mniej więcej około 17 po południu pytanie, czy chciałabym lecieć do Brazylii i wziąć udział w kobiecym rejsie dookoła świata. Tak niewiele się zastanawiając, powiedziałam, że tak. Później się spotkaliśmy w Szczecinie, a następnie już w Salvador da Bahia, gdzie byłam kapitanem jachtu Mantra Asia na trasie z Brazylii na Karaiby i do Wenezueli i miałam okazję zamknąć poprzedni rejs dwuosobowy Mantr dookoła świata. Jest pan Andrzej Armiński osobą dla mnie zaskakującą. Dzwoni albo wysyła SMS-a z pytaniem o życiowej wagi, czy chciałabym opłynąć świat, tym razem sama. Oczywiście, że niewiele się zastanawiając, odpisuje się, że tak. Później trzeba się jeszcze trochę zastanowić, ale jednak to wszystko przezwycięża. I jest osobą, która się nami zajmuje na tej trasie, udziela nam porad technicznych, nawigacyjnych, cały czas opiekuje się nami jako stacja pogodowa, informując nas o potencjalnych zagrożeniach w kolejnych portach, na kolejnych odcinkach żeglugi i zapewnia nam taki kontakt z lądem i jakieś poczucie bezpieczeństwa.